Gość Radia Płońsk.
Kolejna audycja programu Gość Radia Płońsk. Paweł Wiewiórkowski, kłaniam się bardzo nisko, a dzisiaj głównym gościem w Radiu Płońsk Jarosław Jeznach, świetnie Państwu znany miłośnik, pasjonat sportu ze względu na MCSIR, a od nie tak dawna, no może nie przesadzajmy, od nie tak dawna, bo od blisko 3 miesięcy to również nowy sekretarz Powiatowego Szkolnego Związku Sportowego. Witam Cię, Jarek, serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich.
Jak się właśnie odnajdujesz na nowym stanowisku, bo taka, można powiedzieć, niedługo studniówka wybije w Twoim wypadku tych 100 dni pracy, no to jak się odnajdujesz w tej nowej roli?
No nowe wyzwanie na pewno, bardzo duże, bo Mistrzostwa Powiatu Płońskiego to jest bardzo szeroki zakres dyscyplin, od piłki nożnej, piłka siatkowa, wszystkie gry zespołowe, lekkoatletyka, także no przypadł mi w udziale przy przejęciu po świętej pamięci Krzysztofie Grabowskim takiej no misji, można powiedzieć, misja, która mi się zdaje, że będzie owocować. Wychodzimy z okresu pandemii, 2 lata jednak to bardzo dużo było. Trzeba przyjąć to wezwanie, może się uda, no zobaczymy, jestem dobrej myśli.
No właśnie, niejako wyprzedziłeś to moje pytanie kolejne, zastąpiłeś świętej pamięci Krzysztofa Grabowskiego na tym stanowisku. Tak sobie przyjąłeś właśnie na zasadzie misji, jaką on realizował, czy jednak gdzieś będziesz wprowadzał taki swój jakby własny plan do tego, by te zawody zorganizować, by były niejako po twojemu?
No właśnie, tu jest problem, bo no, samemu człowiek nic nie zrobi. Krzysztof miał dużo czasu wolnego. On parę ładnych lat siedział tutaj w powiecie, ja dopiero zaczynam, ale myślę, że połączenie właśnie miasta, Miejskiego Centrum Sportu Rekreacji i Powiatowego Szkolnego Związku Sportowego przyniesie jakieś efekty. Może nie od razu, ale myślę, że jeśli wszystko pójdzie po myśli i liczę bardzo na dużą współpracę właśnie w powiecie, w szkołach gminnych, tutaj w Płońsku też. No bo oczywiście sam człowiek tego nie zrobi. To jest, zaczęliśmy od kwietnia, to 12 imprez w grach zespołowych, praktycznie co drugi dzień turnieje. Także no jest ciężko, naprawdę ciężko jest, ale myślę, że jakoś tam damy radę. Przed nami jeszcze maj, będą mistrzostwa powiatu w lekkiej atletyce, piłka nożna na Orliku, piłka ręczna. Także no mi się zdaje, że dam radę.
To ja nie mam wątpliwości, że ty dasz radę, bo było ciężko znaleźć się w powiecie innego człowieka, takiego pasjonata i miłośnika właśnie całego sportu, nie tylko jednej, ale wszystkich dyscyplin. Tak obserwując młodzież po tych pierwszych zawodach, bo jesteśmy już w znacznej części po tych kwietniowych zawodach w różnych dyscyplinach, które zawody twoim zdaniem stały na najwyższym poziomie, gdzie ta młodzież była najlepiej rozwinięta, a gdzie być może trzeba pracować, żeby również poprawić no nie tylko formę, ale taką technikę, jeśli chodzi o inne dyscypliny sportowe.
No znaczy tu u nas w Płońsku to jest siatkówka, w powiecie dziewczęta króluje szkoła w Naruszewie. Dziewczyny naprawdę widać, że przepracowały ten czas bardzo pracowicie. No ale pandemia dała znać o sobie, to tak jakbyśmy zaczynali od początku wszystko. No w sporcie nie da rady oszukać Trzeba trenować, trzeba rozgrywać mecze. Myślę, że piłka siatkowa, piłka nożna też jest. Właśnie tak chciałbym tutaj nawiązać współpracę właśnie z powiatowymi szkołami. Mamy maile, puszczamy te maile, ale tak na razie oddźwięku nie ma. No nie wiem, czy te dzieci, no widać, że jest taki właśnie zastój, jest duży zastój. Ta pandemia dała o sobie znać strasznie. Ale myślę, że no młodzi ludzie odejdą od komputerów, od laptopów, od komórek i jednak no, mamy warunki, mamy dobre w powiecie, są fajne szkoły, sale są, boiska, także no, tylko trenować i rozgrywać te mistrzostwa powiatu.
Właśnie, jednym takim z twoich pomysłów zaproponowanych od początku jest taka szeroko pojęta współpraca ze wszystkimi szkołami, z wieloma nauczycielami wychowania fizycznego. Niektóre z zawodów odbywają się nie tylko w hali MCSiR-u, gdzie na co dzień pracujesz, ale również w poszczególnych placówkach oświatowych. To był właśnie taki główny zamysł, żeby to gdzieś, żebyś ty kierował tak szeroko pojętną grupą osób w wspólnym celu edukacji sportowej.
Znaczy się jedna osoba na pewno ma ciężko wszystkie te turnieje, wszystkie mistrzostwa ogarnąć, ale myślę, że tutaj mamy dużo pomoc finansową ze starostwa powiatowego. Pani Kasia Ornarowicz nam pomaga. No oferta jest no, tak dosyć dobra. Wiadomo, pieniądze grają tu dużą rolę, bo puchary to jednak dużo daje młodym ludziom. Jeśli dostanie medal, dostanie puchar. No finansowo no, mamy tak średnio, ale myślimy, że w przyszłym roku, jak się to wszystko rozwinie, będzie większa pomoc ze strony starostwa powiatowego w Płońsku.
Tak, jedna część to Powiatowy Szkolny Związek Sportowy, ale Jarosław Jeznach, drodzy Państwo, to tak jak wspominałem na początku, wielki pasjonat i człowiek, który sportem żyje, no odliczając sen, pewnie 16 godzin na dobę. No to Jarku, zapytam Cię też o taką imprezę, która też była bardzo ważna, Mistrzostwa Świata Mastersów, które się miały odbyć w Nowym Dworze, nie doszło do nich. Wy niedługo później zorganizowaliście turniej w Płońsku, niejako tak, żeby podtrzymać formę tych drużyn, ale powiedzmy, czy uda się z Twoich informacji, których już znasz, doprowadzić do tego turnieju, do którego zespół, którego też byłeś członkiem, no wystartuje jednak w tych mistrzostwach.
Nie, no nie poddajemy się, także mamy informację od organizatorów, że w sierpniu, ostatni weekend sierpnia w Nowym Dworze jednak te mistrzostwa się odbędą. No tutaj dużo rolę gra właśnie sytuacja na Ukrainie, bo miały przyjechać dwie drużyny z Ukrainy, Łotwa miała być, Estonia, Białoruś. No myślę, że chyba sierpień. No jesteśmy dobrej myśli. Mamy drużynę plus 60. Tutaj mieliśmy turniej u nas, ale to było troszeczkę tak na zasadzie takiej weryfikacji. Nie było weryfikacji. Byli zawodnicy o 5, o 6, 8 lat młodsi. Także no myślę, że mamy stroje. Firma Kaja nam ufundowała. <clears throat> Tutaj Urząd Miasta też nam pomoże finansowo startowy w tych pisowych różnych tych formacjach. Także myślę, że no, będziemy startować, trenować i do sierpnia już niedługo, no, chyba raczej wystartuje ta mistrzostwa.
Ty wyobrażasz siebie w ogóle poza sportem? Mógłbyś się umiejscowić w jakiejś innej dziedzinie życia, tak żeby nie mieć nic wspólnego ze sportem? To jest w ogóle możliwe?
Nie no, sport numer jeden jest, także, ale myślę, że no, moją pasją drugą to jest muzyka jazzowa. Tutaj w Miejskim Centrum Kultury odbywają się fajne koncerty, Swing na Mazowszu. Teraz będzie 17 taki koncert poświęcony Tomaszowi Szukalskiemu, saksofoniście tenorowego. No, mi się zdaje, że to jazz, muzyka i sport ma coś dużo wspólnego ze sobą, ale no, myślę tak, że póki zdrowie pozwoli, no to jednak sport numer jeden. Siatkówka, praktycznie 40 lat, organizacja różnych wyjazdów. No naprawdę, że myślę, że jakieś trzeba by na koniec jakiś stworzyć album poświęcony właśnie siatkówce w Płońsku, bo tych wydarzeń było bardzo dużo. Posiadam dużo archiwum, dużo zdjęć, także myślę, że no może się uda jakiś album na 40-lecie czy 50-lecie siatkówki w Płońsku.
To jeszcze tak pół żartem muszę cię zapytać, czy twoja małżonka nie jest zazdrosna o tą wielką damę, drugą twojego serca, czyli siatkówkę.
No tak, to jest jednak jest jakaś sprawa taka, która nie no, po prostu no, jak to w małżeństwie trzeba trochę oszukiwać, że na mecze jadę, a mówię do żony, że idę do pracy, <laughs> także jest to taka, ale już wie, o co chodzi. No i siatkówka, powiem szczerze, dała mi dużo, dużo radości, dużo satysfakcji. No taki sposób na życie to była siatkówka. Fakt, że kiedyś nie było takich warunków jak teraz, sal, turniejów, no ale tam zacząłem późno siatkówkę, bo 17 lat szkoła średnia, pan Henryk Zienkiewicz był tutaj moim takim pierwszym trenerem, graliśmy w trzeciej lidze, ale motywacja taka była bardzo duża. No nie było co teraz, jednak młodzież ma teraz dużo innych zainteresowań. Kiedyś to sport był bardzo taki rozpowszechniony. No się zdaje, że nie straciłem tak bardzo życia na siatkówce. <laughs>
No i to jest taki moment, żeby chyba też puścić do twojej małżonki, do pani Ireny oko symboliczne. Pozdrawiamy ją bardzo serdecznie. Jarosław Jeznach był gościem Radia Płońsk. Ślicznie ci, Jarku, dziękuję za tą rozmowę.
Dziękuję serdecznie. No i zapraszamy na nasze imprezy. Będą w lato mistrzostwa w siatkówce plażowej. Także no, siatkówka numer 1 w Płońsku.
I jak sami Państwo słyszą, największy miłośnik sportu w powiecie płońskim może mówić tylko o sporcie. Paweł Wiewiórkowski, dziękuję ślicznie za uwagę. Do usłyszenia podczas kolejnej audycji.
To była rozmowa z gościem Radia Płońsk.